I jeszcze na koniec podpowiem Wam taką ciekawostkę, którą można zaobserwować na rynku pomp ciepła, czyli to, że niektórzy producenci mają na przykład grzałki 3 kW, a inni mają grzałki 9 kW w swoich urządzeniach. I z reguły do współpracy, do takiego wspomagania bardzo często jest tak, że ta 3 kW grzałka będzie wystarczająca. Natomiast jeżeli zastanowicie się nad tym troszeczkę głębiej, troszeczkę bardziej, to tak na dobrą sprawę, jeżeli wybierzecie sobie te urządzenia, które mają 9 kW grzałki, to wy tak na dobrą sprawę macie tam dwa osobne źródła grzewcze. Dlatego, że jeżeli na przykład układ freonowy czy pompa ciepła uległaby awarii, no to macie dalej możliwość przełączenia się na grzanie tymi grzałkami. I w większości przypadków 9 kW wystarczy Wam spokojnie do ogrzania Waszego budynku, nawet w temperaturach rzędu minus 15 stopni, co jest fajnym, po prostu nazwałbym to takim dupochronem, że jeżeli macie awarię pompy ciepła, to dalej wasza pompa, działając na grzałkach przez te 2-3 dni na przykład trwającej awarii, jest w stanie po prostu zapewnić to ciepło dla tego budynku. A jeżeli to było dla Ciebie interesujące, to zapraszam na cały materiał poświęcony temu tematowi.